Trzy zalety najnowszego MacBooka Air z procesorem M4. Zapraszam. Pierwszą rzeczą, która mnie zaskoczyła od razu po otwarciu i uruchomieniu MacBooka, jest trackpad. Korzysta mi się z niego tak dobrze, że myszka od razu poszła w odstawkę. Można ustawić nawet siłę nacisku, jaką trzeba użyć, aby kliknąć przycisk na trackpadzie. Drugą zaletą jest jego kompaktowość. Bez problemu spakujesz go do plecaka na jakiś wyjazd, a dzięki temu, że jest bardzo cienki, naprawdę nie będzie Ci nigdzie przeszkadzał. Jakość wykonania stoi również na najwyższym poziomie, więc naprawdę nie ma do czego się przyczepić. Ostatnią na dzisiaj zaletą jest ładowanie tego MacBooka. Ładuje się go przez magnetyczne złącze MagSafe, które jest w kolorze MacBooka, co wydaje mi się bardzo fajnym akcentem. A dzięki takiemu złączu możemy zapomnieć o jakimkolwiek wyrwaniu czy wyłamaniu gniazda. Zaobserwuj, aby nie przegapić 3 wad tego sprzętu.